Witajcie serdecznie. Kasia Kwiatkowska z tej strony i dzisiaj, co ja Wam tu nie naznosiłam? <laughs> Dzisiaj Wam powiem trochę o tym, jak sobie prosto wyrobić nawyk dbania o zdrowie, nawyk korzystania z naturalnych produktów, z ziół, z olejków, nie tylko z wody. Kilka naszych tipów, które stosujemy na co dzień, czyli właśnie, gdzie tak naprawdę u nas te dobra sobie stoją. <laughs> Pamiętajcie, że żeby nie wiem jakie cudowne dobro naturalne mieliście w domu, w momencie kiedy ono stoi na szafce, albo stoi w szafce, albo w szufladzie, albo gdziekolwiek indziej nieużywane, ono nie zadziała. Ale żeby zadziałało, żeby się nauczyć tak naprawdę korzystać z tych naturalnych rozwiązań, korzystać z natury na co dzień, trzeba sobie troszkę to poukładać, wyrobić sobie nawyk korzystania z tych naturalnych produktów. I powiem Wam o kilku naszych tipach właśnie w naszym domu, które nam pozwalają ten nawyk budować i pamiętać o tym, żeby codziennie tą naturą się wspierać. Moi kochani, u nas tak naprawdę w domu, gdzie nie popatrzysz, tam coś naturalnego się znajduje. <laughs> Albo wiszą zioła na ścianie, albo gdzieś tam stoi woda, olejki w konkretnych miejscach i różne rzeczy naturalne, które też robię z tych naturalnych produktów i z ziół, które stosujemy tak naprawdę na co dzień w kuchni, w łazience i w różnych innych miejscach. Więc do rzeczy, moi kochani. Jak to wygląda w naszej kuchni? Naznosiłam Wam tu trochę gadżetów z mojej kuchni, ale to są tylko namiastki tego, <laughs> co tam się znajduje. Generalnie chodzi o to, że jeżeli coś stosujecie, warto to postawić, położyć w takim miejscu, w którym daną rzecz robicie każdego dnia. Więc jeżeli coś potrzebujecie w łazience, warto, żeby ten na przykład olejek czy mieszanka do masażu była sobie w łazience. Jeżeli coś wykorzystujecie na przykład do gotowania, warto, żeby to stało w kuchni. Ja Wam też powiem, co u nas stoi na stole, że tak powiem, rodzinnym, w pokoju, z którego korzystamy na co dzień. I jak to jest, że po prostu u nas te naturalne rzeczy są po prostu zawsze pod ręką. Więc moi kochani, kuchnia. W kuchni ja mam zawsze zioła. Zioła mam suszone, tu Wam przyniosłam jeden ze słoiczków. U mnie pół stołu to są właśnie zioła. Między innymi są właśnie popakowane w takie słoiczki. One wtedy bardzo dobrze się trzymają, jeżeli są dobrze wysuszone, poupychane w słoiczkach, można je wykorzystywać. Tutaj akurat mam zioło z krwawnika, ale w kuchni mojej zawsze jest też pokrzywa, zawsze jest kurdybanek, zawsze jest natka pietruszki, natka selera, Co jeszcze? Kwiaty różnego rodzaju, czyli na przykład jaśmin, na przykład nagietek, na przykład koniczyna. I też mam swoje tipy ziołowe, które właśnie wrzucam do potraw albo słonych, albo do potraw słodkich, bo nie każde zioło będzie się na słodko nadawało i nie każde zioło na słono też, no chociaż na słono można przemycić <laughs> wiele ziół, natomiast do potraw słodkich warto wiedzieć, które zioła będą się fajnie komponować. W kuchni mam też od czasu do czasu zioła w doniczkach. Na przykład na oknie nam stoi zawsze liść laurowy. Tutaj mam akurat tymianek. Ja w ogóle, słuchajcie, uwielbiam te tymiankowate zioła. I one bardzo często u nas w kuchni goszczą. Jest też właśnie suszona między innymi lebiodka, to jest ta sama rodzina ziół. I teraz, jak już jest właśnie taka wiosenka, już wychodzą zioła te takie, wiecie, normalnie rosnące wiosną, to wychodzę sobie po prostu przed przygotowaniem posiłku po prostu na podwórko, zbieram to, co mi potrzeba i dzisiaj w naszym garze wylądowała między innymi jasnota purpurowa, czosnek niedźwiedzi, które też mam, szczypior, pokrzywa, to jest w ogóle nasze zioło, które się wykorzystuje u nas, kurdybanek, praktycznie <laughs> codziennie do gotowania, do podrasowywania energetycznego i zdrowotnego wszystkich potraw tak naprawdę, które przygotowujemy. I wiecie co, zioła w kuchni to jest dla mnie sztos. To jest dla mnie sztos, więc to jest podstawa, która u mnie w kuchni jest zawsze. Oprócz oczywiście przypraw takich tradycyjnych, nie? Czyli to w kuchni zawsze jest. Kolejna rzecz, którą trzymam w kuchni, to jest suplementacja, którą stosuję codziennie. Między innymi to jest właśnie H500, to są minerały, które się dodaje do wody. I w kuchni mam zawsze, słuchajcie, wodę. Zawsze jest kilka butelek wody przygotowanej, wody w szklanych butelkach, wody, którą mamy z własnej naszej studni, którą mamy przy domu i taka woda jest zawsze przygotowana do picia. Ja na każdy dzień przygotowuję około 5 litrów, 6 litrów wody, którą normalnie wypijamy. I tutaj Wam przyniosłam butelkę, butelki u nas przeważnie stoją takie zwykłe, <laughs> zamykane w pokoju. Natomiast w kuchni woda jest właśnie w szklanych butelkach, woda jest w dzbankach, które wykorzystujemy na co dzień. I tam są właśnie elementy suplementacji też, którą stosuję przeważnie ja, bo ja przeważnie jestem w okolicach kuchni i tam są te rzeczy, które ja wykorzystuję, wzmacniając swój organizm, tak?
i które stosuję czy rano, czy wieczór, czy w przeciągu dnia. Woda w kuchni, słuchajcie, jest bardzo dobrym tipem, bo tam jesteście bardzo często, więc w momencie, kiedy macie trudność z piciem wody, jak ona Wam stoi na oczach, tak, <laughs> cały czas, no to trudno ją ominąć, więc warto sobie taki trik zastosować, żeby nauczyć się pić wodę. Tam jest na przykład, słuchajcie, lecytyna, tam jest spirulinka, którą ja sobie podjadam. No i w zależności od tego, jaki proces z organizmem danego czasu przechodzimy, to tam są różne właśnie produkty, które są albo na odżywienie, albo na oczyszczenie, albo na ściąganie toksyn i one sobie stoją właśnie w konkretnym miejscu w kuchni. Kolejna rzecz, którą w kuchni zawsze mam, to są właśnie olejki, które wykorzystuję też do podrasowywania moich potraw. No i do potraw na przykład właśnie słonych, to jest oregano i olejek z oregano, słuchajcie, jest przecudowny i przewydajny i nigdy, słuchajcie, olejku z oregano nie dajemy a dużo do potraw, wystarczy namoczyć wykałaczkę dosłownie i dać do zupy czy do sosu i on cudownie podkręci smak. To jest na przykład właśnie rozmaryn, który też tam bywa w kuchni. To jest właśnie tymianek, czyli tu macie tymianek w ziele, <laughs> a tu macie tymianek w olejku. Do potraw, słuchajcie, słodkich bardzo często u mnie ląduje właśnie mięta. To są różne koktajle, to są różne, wiecie, lukry, które robię. Ja w ogóle ostatnio uwielbiam robić różne słodkości właśnie ziołowe. To jest właśnie mój Jaśko daje wiwat. <laughs> Mam nadzieję, że nam się uda skończyć ten live. To jest między innymi dzika pomarańcza, to jest lemon, który dodaję też właśnie do potraw, czyli takie dobro mam właśnie w kuchni. Witaj, Wioluś. Miło, że jesteś. I moi kochani, łazienka. Łazienka to jest też bardzo ciekawe miejsce, gdzie mamy tych naturalnych produktów sporo i tam ląduje między innymi właśnie sól do kąpieli, która stoi zawsze koło wanny. Tutaj jest, słuchajcie, sól. Można tam dawać sól Epsom, sól himalajską, sól kłodawską, jaką po prostu czujecie. Tutaj są też zmielone zioła i tu są właśnie olejki. I taką sól sobie często dajemy do kąpieli, bądź słuchajcie, właśnie to jest napar ziołowy. Ostatnio bardzo często dajemy do kąpieli napar ziołowy. Zioła ja mam, słuchajcie, wszędzie, więc to jest kwestia tego, żeby przebiec z garczkiem po domu i pozbierać ze ścian i z okien <laughs> to, co się nadaje do danej kąpieli, w zależności od tego, jaką potrzebuję mieć no, właściwość tej kąpieli, tak? A w kuchni jeszcze mam, słuchajcie, ziarna. Mam ziarna, mam bakalię, to jest też produkt, który bardzo często ląduje u nas w potrawach, tak? W różnych typach potraw. Więc, moi kochani, wracamy do łazienki. W łazience mam, słuchajcie, co ciekawe, przygotowaną zawsze mieszankę olejków na oleju bazowym.
Tu mam akurat w takiej buteleczce, bo ona jest wygodna bardzo do stosowania, którą stosuję właśnie do masażu stóp, do masażu ciała i ją bardzo często trzymam właśnie w łazience. Dlaczego? Dlatego, że po kąpieli po prostu nacieram od razu ciało taką mieszanką. To jest, wiecie, czucie takie cudowne w ogóle lekkości. Skóra po kąpieli bardzo fajnie wchłania daną substancję naturalną właśnie, a zwłaszcza na oleju bazowym, jak macie dobrane właśnie ciekawe olejki. Ja sobie wtedy uwielbiam smarować na przykład nogi, brzuch, szyję, tutaj kark. Uwielbiam to robić, wmasowuję też w twarz. Więc taka mieszanka właśnie olejków na oleju bazowym też zawsze jest u nas w łazience. Kolejna rzecz, która jest w łazience zawsze, to jest kremiko dezodorant, który robię też na bazie właśnie olejków i oleju kokosowego. On świetnie zastępuje po prostu antyperspiranty, doskonały jest na skórę, nie podrażnia skórę, jest przede wszystkim naturalny. I ten kremik mi służy jako dezodorant, więc po prostu jak idę rano do łazienki czy wieczorem do łazienki, po prostu ten kremik mi służy jako dezodorant, on tam po prostu jest zawsze, tak? Czyli jest zawsze pod ręką. Więc to jest, moi kochani, łazienka. A i w łazience mam zawsze jeszcze własnej roboty szampon, który też robię z ziół, robię też właśnie z między innymi octu jabłkowego albo ziołowego, który sobie do tego szamponu dodaję i ten szampon po prostu służy nam do mycia głowy tak naprawdę, kiedy potrzebujemy, więc te rzeczy po prostu się znajdują u nas w łazience. Pokój dzienny. Pokój dzienny u nas, słuchajcie, to jest bardzo ciekawe miejsce, <laughs> bo tam jest stół, który ma wszystko i szafy, które mają wszystko, bo niestety nasz Jasiek uwielbia po prostu ściągać ze stołu, gdzie dosięgnie, cokolwiek dosięgnie, więc część tych rzeczy musi być po prostu położonych wyżej, ale co nie zmienia faktu, że jest pod ręką właśnie też wszystko. Więc moi kochani, pokój dzienny to jest też woda, którą pijemy każdego dnia, którą piją dzieciaki, którą piję ja i ona po prostu nam towarzyszy zawsze, czyli ona jest po prostu między innymi na stole, który używamy codziennie. Na stole, moi kochani, też pojawiają się olejki eteryczne, które stosujemy na co dzień i to jest taka malutka podstawka, dlatego że wiecie, normalnie ich było więcej, ale Jaśko w tej chwili ma moce przerobowe, ściąganiowe wszelkie, <laughs> więc musi to być to, co akurat na dany moment jest nam najbardziej potrzebne. I taka podstawka, dlaczego właśnie taka, ona tu ma dziurki, popatrzcie, wywiercone w drzewie, dlatego że wtedy te olejki się po prostu nie wywracają, jest to wygodne, można to szybko przenieść, można przesunąć, nie przesuwając każdej buteleczki. I tutaj mamy taki podstawowy zestaw tych olejków, które używamy na co dzień. I tu są między innymi właśnie olejki typu rolon.
które można od razu na skórę nałożyć. To są olejki, które też dodajemy na przykład sobie do ostudzonej herbaty albo do wody, ale bardzo często i też polecam właśnie stosowanie, jeżeli stosujecie olejki wewnętrzne, ale pamiętajcie, że wewnętrznie trzeba wiedzieć, które olejki można stosować bezpiecznie, w jakim rozcieńczeniu. I u dzieciaków, słuchajcie, nie stosujemy olejków wewnętrznie poniżej 6 roku życia. Więc to warto też o tym wiedzieć. Więc moi kochani, w naszym pokoju dziennym jest, tutaj jeszcze stosowałam przed chwileczką, więc jeszcze troszkę oliwy jest, jest kieliszek. Kieliszek, do którego dajemy oliwę i na stole też zawsze jest jakaś fajna, dobra oliwa. Tutaj mam akurat olej lniany, ale często jest tam olej z czarnuszki, oliwa z oliwek, olej konopny, no w zależności od tego olej z ostropestu, w zależności od tego, który olej nam gra w danym momencie. I taki olej też jest na stole, jest kieliszek, więc można sobie szybciutko po prostu tej oliwy nalać, dać sobie kropelkę bądź dwie, bądź trzy ulubionego olejku i po prostu sobie zastosować rano, czy wieczór, czy przez południe, w zależności od tego, jakie mamy potrzeby. Moi kochani, co jeszcze jest u nas w pokoju? Suple, które uwielbiają dzieciaki. To jest między innymi właśnie lecytyna, którą sobie bardzo lubią podjadać. To jest papainka, czyli to jest enzym trawienny, bardzo wygodny, bardzo ciekawy do stosowania, bo to są takie, wiecie, takie tableteczki, które przypominają w smaku takie cukierki pudrowe, więc dzieciaki bardzo lubią to podjadać sobie. Tam są kwasy omega. Tu mam akurat w takiej postaci, ale mamy też takie żelki, które mają właśnie witaminkę D, kwasy omega. To wszystko zawsze stoi na stole. Zawsze na stole rodzinnym pod ręką mamy srebro, które się sprawdza w wielu różnych sytuacjach, zwłaszcza u dzieciaków. To jest po prostu niezastąpiony produkt. Są mieszanki, które właśnie u moich dzieciaków stosuję zawsze rano po obudzeniu profilaktycznie i wieczorem po kąpieli stosujemy taki rolonik. Tutaj mam akurat mieszankę Flum, która jest cudowna przy infekcjach. Ma też taką kuleczkę, która jest bardzo wygodna do stosowania i w razie potrzeby po prostu wystarczy posmarować gardeło, klatkę piersiową, kręgosłup wzdłuż z jednej i z drugiej strony, klatkę piersiową, stopy od spodu, które po prostu bardzo szybko tutaj zadziała i w momencie nawet, kiedy zaczyna się jakaś infekcja, jakieś, nie wiem, kaszlnięcie, to ja po prostu od razu zadziaływowuję <laughs> naturą i ten problem po prostu bardzo szybko się niweluje, bardzo szybko znika. Co jeszcze mam właśnie pod ręką, to jest na przykład mieszanka Balance, która jest mieszanką wyciszającą. Bardzo Balance się nam też sprawdzał w ząbkowaniu u Jaśka. Jego można, wiecie, bardzo szybko kuleczką tutaj gdzieś z tyłu ponakładać. Daje takie uczucie właśnie takiego zatrzymania, wyciszenia. Można dać na nadgarstki, powdychać.
Co jeszcze takiego mamy w pokoju dziennym? To jest dyfuzor. Ten dyfuzor też powiem Wam o podróży, bo on jest przenośny, można sobie go przenosić, więc go bierzemy często do samochodu, ale tutaj właśnie dajemy olejki, on tak fajnie sobie dymi i bardzo często go rozpylamy właśnie w pokoju dziennym, czy rozpylamy go sobie w sypialni przed snem z odpowiednimi olejkami też, co cudownie też działa i zawsze jak jedziemy gdzieś w podróż, zabieramy sobie ten dyfuzor też po prostu do samochodu i on się też świetnie sprawdza. Co jeszcze, moi kochani, łyżeczka się znajduje na stole, <laughs> dlatego że Wiktoru suple, które są w kapsułkach, potrafi sobie wysypać, natomiast Jaśkowi często wysypuje na łyżeczkę i on sobie je po prostu wcina, tak jak na przykład pyłu d'arco czy korzeń łopianu. Oni uwielbiają po prostu te klimaty, więc łyżeczka zawsze też w pokoju po prostu sobie na stole stoi. Co jeszcze, moi kochani, w pokoju? Też jest właśnie jakaś mieszanka do masażu, dlatego że wieczorem też uwielbiam sobie w pokoju, jak już tak wiecie, dzieci usną, wymasować sobie stopy, wymasować sobie klatkę piersiową, nadgarstki, tak? Uwielbiam po prostu też taki rytuał, więc jakaś tam mieszanka zawsze taka, wiecie, ona już nie ma kulki, bo ona jest taka, wiecie, do dania po prostu na rękę i wsmarowania w skórę, więc ona się znajduje po prostu też u nas w pokoju, bądź to jest miseczka, do której ląduje właśnie oliwa, lądują wybrane olejki i do masażu na wieczór po prostu jest niezastąpiona. No i woda, moi kochani, też to jest podstawa, która no po prostu stoi tam, gdzie jej potrzebujemy. To jest element, który jest zawsze. No i moi kochani, nauka, czyli ten pokój, w którym jesteśmy teraz, to jest pokój, w którym Wiktoru się uczy, w którym pisze sobie literki, pisze szlaczki, więc tutaj mamy, a jeszcze w pokoju dziennym, czekajcie, jeden z olejków, który musi być tam, to jest lawenda. <laughs> Dlaczego lawenda? Dlatego, że ona w ogóle cudownie tutaj działa na gardło, ale to jest olejek, który jest cudowny na wszystkie guzy, stłuczenia, otarcia, a mój Jasiek ma potencjał, wiecie, tornada, więc on się ciągle gdzieś tam albo wywróci, albo o coś uderzy, więc moi kochani, w przypadku właśnie guza, jak ktoś śledzi mój profil, to zapewne widzieliście post już nie jeden o lawendzie, ale w przypadku uderzeń wystarczy po prostu odrobineczką, nie trzeba nawet kropli dawać, odrobineczką posmarować to miejsce uderzone i słuchajcie, z takiego guza, który po uderzeniu się pojawia bardzo szybko, no po prostu znika to w przeciągu 5 minut, nie ma śladu po takich obtłuczeniach, więc lawenda i ona jeszcze też działa przeciwbólowo, działa łagodząco, więc bardzo szybko po prostu płacz się zamienia w uśmiech, więc to jest jeden z olejków, który jest przy dzieciach u nas, słuchajcie, pod ręką, no po prostu zawsze. Więc moi kochani, wracamy do nauki, czyli tego pokoju, w którym jesteśmy. Tutaj też właśnie w przypadku nauki ląduje dyfuzorek, w którym bardzo często właśnie daję na przykład rozmaryn.
bo on bardzo podkręca koncentrację, bardzo podkręca właśnie takie skupienie się na nauce, co często też do nauki miętę sobie dajemy do dyfuzorka, dzika pomarańcza, bo Wiktor uwielbia też wąchać dziką pomarańczę. Jest na przykład też balans albo adaptive, to są takie olejki właśnie wyciszające, takie tonizujące. Ach, nie mogę się oprzeć, słuchajcie, <laughs> jak wam opowiadam o olejkach, żeby ich sobie nie powąchać. Co jeszcze? Kwasy omega bardzo często są właśnie tutaj pod ręką. Wiktor sobie je lubi podgryzać. To są na przykład migdały, orzechy, które sobie podjadają po prostu w trakcie malowania, w trakcie rysowania, w trakcie nauki. One bardzo fajnie też wspierają koncentrację i jest przede wszystkim woda, słuchajcie, woda, zwłaszcza na angielskim na przykład, który też no, mamy kilka razy w tygodniu, woda jest zawsze i Wiktor wie, że w przypadku, kiedy potrzebuje pomyśleć, potrzebuje się zastanowić, też ta woda jest niezbędna, żeby te właśnie skoki, iskry między jednym a drugim neuronem mogły być płynne. Woda w tym bardzo pomaga, więc woda przy nauce jest po prostu niezastąpiona. No i moi kochani, sypialnia. Sypialnia, znowu wracamy do dyfuzora. Dyfuzor jest zawsze, zwłaszcza jak dzieciaki zasypiają. I do tego dyfuzorka też lądują jakby odpowiednie olejki, które potrzebujemy w danym czasie. Bardzo często jest to lawenda, dlatego że lawenda właśnie też koi, wspomaga zasypianie, wspomaga takie wyciszenie i warto ją dawać do dyfuzora, do sypialni. Co ja często też daję, właśnie dziką pomarańczę, daję też bergamotkę do dyfuzora właśnie w sypialni. W przypadku, gdy mamy jakieś początki infekcji, to wtedy w dyfuzor ląduje na przykład On Guard, ląduje oregano, ląduje troszkę tymianku i wtedy zawsze właśnie te olejki, które działają przeciwzapalnie, łączę z jakimś olejkiem, który wycisza, żeby dzieciaki fajnie spały. I słuchajcie, nawet jak tam zdarza się im od czasu do czasu, co się zdarza w ogóle bardzo rzadko, pokaszliwać, to one po prostu świetnie zasypiają i śpią spokojnie przez całą noc, wspierane po prostu aromaterapią z dyfuzora w nocy, więc to jest też ważne. No i u nas w nocy zawsze jest też woda, dlatego że Wiktoru po prostu bez wody nie uśnie, on z wodą zasypia, on się budzi w nocy i prosi o wodę, więc też woda w sypialni u nas jest po prostu zawsze. No i moi kochani, co jeszcze? Podróż. W podróży zawsze sobie też zabieram naturalne produkty, <laughs> zawsze właśnie wracam znowu do wody. Woda jest z nami zawsze. Dyfuzor, ten przenośny jest w samochodzie, który sobie załączamy i tutaj idą na przykład wtedy takie olejki, które wspomagają nasze funkcjonowanie układu pokarmowego, bo ja po prostu nie zawsze <laughs> dobrze znoszę dłuższą podróż. Wiktoru też takie miał epizody, więc Zabieramy sobie na przykład Zengest, zabieramy sobie właśnie miętę, zabieramy sobie olejek z kminku i takie olejki właśnie lądują i też mięta pieprzowa fajnie też podkręca koncentrację, więc mój mąż też ma lżej, <laughs> w sensie takim, że łatwiej się mu jest skupić na drodze, tak. Więc dyfuzorek w podróż zawsze zabieramy. Zabieram sobie taki oto przyrząd, bardzo ciekawy, takie pudełeczko, gdzie mam miejsce właśnie na takie mini buteleczki olejków i sobie podstawowe właśnie olejki, które nam się przydają w podróży, sobie zabieram. I tu jest właśnie między innymi lawenda i lawenda już kilkakrotnie mi się sprawdziła, jak gdzieś jesteśmy, ja się gdzieś tam gonił, przewrócił się, po prostu lawendę <laughs> mam zawsze przy sobie. Jest właśnie między innymi mięta pieprzowa w takiej buteleczce, wiecie, jest po prostu wygodne, bo ten wystarczająca ilość olejku tutaj jest, a równocześnie jest to przyjemne, malutkie, nieciężkie i możecie mieć po prostu cały jakby miks olejków ze sobą. Jest właśnie Zengest, czyli taka mieszanka na układ pokarmowy, która bardzo się fajnie sprawdza właśnie w przypadkach problemów z chorobą lokomocyjną, w przypadku właśnie jak dziecku się robi niedobrze, warto ją sobie podsunąć pod nos, powąchać. Zabieram też im, słuchajcie, kalmerek, to jest taka mieszanka też dla dzieci, ona ma z kolei dużo rumianku w sobie, więc też działa tak tonizująco, wyciszająco, więc ten olejek akurat biorę akurat w roloniku i zabieramy go ze sobą. Jest lemon, który bardzo podkręca właśnie koncentrację, dodaje energii, jego można dawać do wody, na przykład jak pijecie, tylko nigdy, słuchajcie, cytrusów nie łączymy ze plastikowymi butelkami, to jest bardzo ważne, czyli jeżeli chcecie sobie dać do wody olejek, bierzemy zakręcaną szklaną butelkę, to jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać. Bierzemy sobie też na podróż właśnie, jak gdzieś jedziemy dalej, właśnie H500, które można dać do wody, które właśnie w przypadku takiego, wiecie, zjazdu koncentracji, zmęczenia, ono bardzo też podkręca właśnie nasze funkcjonowanie i poprawia właśnie koncentrację i takie, wiecie, zadowolenie i energię. Moi kochani, tak się zastanawiam, czy wszystko Wam powiedziałam pokrótce, słuchajcie, bo ja naturę mamy po prostu wszędzie u nas w domu, a ona sobie stoi tak pod ręką, żeby można ją było używać na co dzień z radością. Wiecie, ściąga nam to takie poczucie, że ojejku, znowu zapomniałem coś tam połknąć albo się wody napić, albo nie wiem, powąchać olejku. To po prostu jest w takich miejscach, które na co dzień wykorzystujemy, które po prostu nam służą codziennie, bo to nie chodzi o to, wiecie, żeby gdzieś się postarać o jakiś dobry suplement, czy dobrą wodę, czy dobry olejek eteryczny, jak go wrzucicie do szuflady i tam będzie sobie stał nieużywany, to się mija po prostu z celem.
Natura ma moc ogromną, ale pod warunkiem, że ją po prostu używacie i ją używacie z głową i a właśnie tak jak należy używać, czyli w zależności od tego etapu pracy z organizmem, który w danym momencie mamy, warto wiedzieć, co pod ręką mieć i co stosować, żeby po prostu ten nasz organizm był w dobrej kondycji każdego dnia, w dobrej energii, w dobrym zdrowiu, w dobrym samopoczuciu, no i pełni, słuchajcie, takiej radości wewnętrznej, bo to też jest niesamowite dla radości, słuchajcie, w ogóle polecam cytrusy, tu mam akurat dziką pomarańczę, <laughs> to jest olejek kreatywności, to jest olejek radości. Wiktor mój zawsze powtarza, że dziką pomarańczę powinno mieć każde dziecko. Mi mówi nieraz, mamusiu, dziką pomarańczę powinno mieć każde dziecko. I on ją po prostu uwielbia też podwąchiwać, uwielbia sobie ją dawać na nadgarstki, wdychać ją często też właśnie dajemy między innymi do deserów, więc zobaczcie, moi kochani, mam tutaj całe stado tego wszystkiego, <laughs> co Wam przyniosłam. A ważne jest to, że jeżeli Was natura kręci i chcecie ją stosować, to naturalne produkty i naturalne wsparcie zdrowia ma sens wtedy, kiedy robicie to regularnie, kiedy wiecie, kiedy się oczyścić, kiedy się odżywić, kiedy zadziałać tak, żeby naturalnie ściągnąć na przykład stany zapalne, czy wesprzeć sobie konkretny układ w naszym ciele za pomocą naturalnych produktów czy ziół, ale też właśnie trzeba mieć chęci trochę do tego, żeby zdobyć trochę wiedzy, czyli co, jak, kiedy stosować, co ja mogę sobie wrzucić do jedzenia bezpiecznie, nie? Co <laughs> kiedy się napić, co kiedy sobie spożyć, co kiedy jak użyć. No i moi kochani, to jest właśnie nasza tajemnica naszego zdrowia każdego dnia, zdrowia naszego, zdrowia naszych dzieci, tej właśnie radości, tej pięknej energii, którą możemy teraz doświadczać cudownie. Więc moi kochani, warto mieć tą umiejętność, warto sięgać po naturalne rozwiązania, po naturalne produkty, ale właśnie sięgać po nie, a nie sobie gdzieś tam zakupić i wrzucić do szuflady, bo to się z celem, słuchajcie, moi kochani, mija totalnie. <laughs> Jeżeli korzystacie z jakichś naturalnych, czy kupujecie naturalny produkt i wrzucacie go do szafki czy do szuflady, to moim zdaniem to są pieniądze wyrzucone w błoto, bo to ma sens, jeżeli faktycznie coś nabywacie, kupujecie i z tego korzystacie i możecie się cieszyć właśnie dobrą energią, dobrym zdrowiem, dobrym samopoczuciem. Jeżeli któryś olejek, słuchajcie, z czystych olejków eterycznych Was zawołał, ja w okolicach tego piątku robię zamówienie. Jeżeli macie chęć dołączyć, zapraszam do mojego zamówienia, napiszcie na priv. Ja zamówienia olejkowy średnio robię raz w miesiącu, około 15 dnia danego miesiąca, więc jeżeli macie chęć dołączyć do mojego zamówienia, napiszcie do mnie wcześniej na priv, bo ja wcześniej sobie składam zamówienie, zanim go puszczam, tak, żebym wiedziała, kto, co komu <laughs> leży, co kto chce sobie zamówić. Natomiast jeżeli macie chęć skorzystania z tych naturalnych produktów, posiadając swoje konta i korzystając ze zniżek, z rabatów, z promocji, które są wtedy, kiedy już te konta swoje macie założone i chcecie korzystać z rozszerzonej edukacji też, którą prowadzę, no to warto sobie takie konto swoje założyć. Jeżeli też macie chęć korzystać, nie kupić i schować do szafki, korzystać. <laughs> To zapraszam Was do kontaktu, pomogę Wam założyć to konto jak najkorzystniej dla Was, żebyście też mogli mieć dostęp już taki, wiecie, Wasz, kiedy potrzebujecie sobie z niego skorzystać i po prostu korzystać z tej natury pięknej. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się cieplutko, niech ta natura Wam służy, słuchajcie, tak jak nam służy i niech działa ku zdrowiu, ku pięknej energii, ku pięknej obfitości każdemu, kogo natura zawoła. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Pa, pa, pa.